Aberdeen jest szkockim miastem, chyba najbardziej się rozwijającym w ostatnich latach. Miało to miejsce zwłaszcza po odkryciu w latach siedemdziesiątych złóż ropy naftowej pod dnem Morza Północnego. Miasto staje się jeszcze bardziej granitowe, cały czas szare, a mieszka tutaj ponad dwieście tysięcy mieszkańców. To już ostatni rzut oka na Aberdeen. Jest późne popołudnie. Kręcę to już z pokładu statku. Widać, że pasażerowie to nie ludzie z wycieczkowca, ale trampingowcy. Z boku też stoi statek Białej Floty. Północne linie, także niezbyt wielkie. Statek powoli ruszył. Wypływa tyłem z portu. Pada, rozpadało się na dobre. Mój sąsiad Terry, z którym mieszkam w dwuosobowej kabinie, twierdzi, że ostatnie dwa tygodnie taka była pogoda w całej Anglii. Czyli lało ile wlezie. Ja miałem szczęście, tylko półtora dnia kropiło trochę.
We have a map here for all of you, so come and grab a map from Simon. And uh, it's got last zodiac time. If you want to use a taxi, you don't pay for it, just stop the car and they will take you either to the village. I know.
Wyspa Fair Isle. Tutaj wylądowałem, przywieziony dziesięcioosobowym zodiakiem.
Jest to jedyny port na tej wyspie. Zaraz z drugiej strony tylko przesmyk łączy wysepkę z portem. Są takie urwiska, klify, na których jest mnóstwo gniazd. Ta wyspa jest jednym z siedlisk wędrownych ptaków. Zauważyłem, że pasące się tutaj owce nie są strzyżone. Nadmiar runa po prostu spada i zalega na tych niskich wrzosowiskach, których tu pełno. Tutaj przykład wszystkich pojazdów, które tu są potrzebne. Łódka, pojazd do przejechania tych, no ilu? Czterech kilometrów dróg, których tu łącznie chyba tylko tyle jest. No i traktor ewentualnie. Ten widać strasznie wiekowy i mocno zardzewiały. W tej małej szkole uczy się dziewięcioro dzieci, a w ogóle na tej wyspie mieszka siedemdziesiąt osób. No i doszedłem do centrum. Napis. Sklep i post office. To właśnie to. <laughs> I ten miły pan, który mi udzielił informacji. I to już najdalszy koniec wyspy. Przeszedłem ją całą. Mała latarenka morska także z tej strony. Ptaki mają bardzo ułatwione zadanie przy wykonywaniu swoich gniazd. I znowu Morze Północne. I ocean. Mały kościółek na wzgórzu. Na tą wyspę między innymi przyjeżdża się obserwować ptaki. Wszystkie klify i zbocza są usiane gniazdami.
To już ostatni rzut oka na tą najdalej na północ wysuniętą wyspę brytyjską, czy też szkocką, wyspę zamieszkaną szkocką. A to jeszcze jedna wyspa Szetlandów, Middle Island. Średnia. A to już cel i wypad na nią. Wyspa nazywa się Mousa. Widoczna z lewej wyspa średnia to także Szetlandy, archipelag Szetlandów. Jest zamieszkana. To duża wyspa. Ten budynek był budynkiem mieszkalnym, szkockim na Szetlandach. Używany był dwa tysiące trzysta do tysiąc dziewięćset lat temu. To właśnie ten budynek. Ten budynek to obecnie praktycznie studnia ułożona z łupka.
Close to the door before the because of the birds.
Si on monte, c'est par là. Hein.
Ouais.
Par là, je sais pas. Mais moi, je vais faire ça.
To są rybitwy popielate. Należą one do światowych długodystansowców ptasich. Przelatują prawie dziesięć tysięcy mil. Przylatują tutaj w połowie maja z mórz południowych. Są tutaj trzy miesiące i wracają. Jak samoloty. Pół metra ode mnie. <laughs> Ze statku przypływamy takimi zodiakami. Tam stoją. A to cała wyspa z historyczną zabudową. Przypływają tutaj także łódki z dużej wyspy.
Stretches road. You see, I came to something else to do. Having looked at the view.
Trafiłem na tutejszą farmę owczą, gdzie akurat owce są liczone i cechowane. Meee. Po prostu Szetlandy. Kolejny archipelag, który mam okazję obejrzeć. Spotkałem i foki. Niedużo, tylko trzy.